Jest garstka na ziemi ludzi, którzy są odważni i wierzą Chrystusowi, bo żeby wierzyć, trzeba być odważnym, a nie odważnym w różnych innych sprawach. Odważnym, aby wierzyć, czyli żeby uwierzyć, że Chrystus dokonał dzieła z nakazu Bożego, a tym nakazem Bożym jest uwolnienie człowieka od cierpienia. I w tej chwili, proszę zauważyć, wchodzimy w nową przestrzeń świata, bo minęły czasy, minął czas i przychodzi połowę czasu. Połowę czasu. 1000 lat. To jest związane właśnie z czym? Że zło zniknie, my wyjdziemy z tego zła, a zło nie będzie mogło pójść za nami, bo my pójdziemy do życia. Zło pozostanie w tamtym świecie, w którym było. A my wchodzimy w nowe życie, ale nie mamy już nic z tamtego świata, bo zostało to tamto wszystko usunięte. I nie wiążemy się z niczym, co jest z tamtego świata. Z niczym. Dlatego, że wybieramy Chrystusa i nasza świadomość, nasze życie łączy się z nową wartością, a przecież ludzie traktują życie jako wartość, z czym się łączą. A jeśli łączymy się z mocą Bożą, to to jest nasza wartość, to jest miejsce naszego życia. I tam jesteśmy w pełni. Bo proszę zauważyć, życie to świadomość.